Cześć, witajcie. Zgodnie z tradycją w każdy weekend staramy się zaprezentować nowe Jeepy Wranglery. I tym razem Jeep Wrangler w wersji Sahara, dwa tysiące dziewiąty rok produkcji. Auto w specyfikacji G C C, mocno doinwestowane. Mamy tutaj customowe felgi, customowe opony, zawieszenie TerraFlex, dodatkowe spotlighty, grill J L, reflektory J L, osłona zbiornika paliwa, tylne oświetlenie w technologii LEDowej, model J L, ceramicznie przyciemniane szyby, piękny bordowy kolor, rama absolutnie bez grama korozji, tak jak widzicie, w świetnym stanie. Auto ze skórzaną tapicerką, szwy w kolorze nadwozia, pięknie wyglądające, duży ekran z pełną użytecznością, nowiutki, jeszcze folia nie zdjęta. Auto z przebiegiem około stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów. Już dzisiaj trafi do naszej oferty w bardzo atrakcyjnej cenie, niewiele ponad sześćdziesiąt tysięcy złotych. Także obserwujcie i bądźcie czujni. Trzymajcie się, hej.